Czołem myślącym. Dzisiaj będzie coś na kształt życzeń wielkanocnych, za które także te osobiste, które do nas wpływają, bardzo wszystkim po staropolsku dziękujemy. <clears throat> Ale jednocześnie coś na kształt życzeń, bo nie będą to życzenia. Sądzę, że lepsze takie twórcze przemyślenie niż czcze życzenie, którego bardzo dużo słyszycie. Natomiast ważne, żebyśmy sobie powiedzieli, w jakim jesteśmy miejscu. Tutaj, tak gdzieś metr ode mnie, kilka lat temu odnalazłem pieniążek z insurekcji kościuszkowskiej. Jak z dawnej ziemi mielnickiej nasze pospolite ruszenie, szlachta się zebrała, co by ojczyzny bronić, i szła tutaj na Rajgród, to najwyraźniej tu się zatrzymała. Tu widocznie było jakieś miejsce postoju, tam stary, dawny dwór, <clears throat> rzeczą naturalną na trakcie. Zresztą ten pieniążek był pieniążkiem austriackim, bo Austriacy nam wspomagali, przypominam, to niewielu wie, a te pieniążki są jak gdyby te monety dowodem na coś takiego. Były też oczywiście bite w Austrii, żeby opłacić żołnierza. Zresztą austriackiego po pierwsze, bo tam była pewna pomoc. Miejsce wiemy. Kamień ważny, tam pozostałe kamienie też leżą, to ciosane głazy z dawnego starego dworu obronnego. Tutaj znalazły swoje miejsce, jak wszystko, co zostało po pierwszej Rzeczpospolitej. Zresztą to chyba symboliczne pomniki pierwszej Rzeczpospolitej. I teraz idziemy do dnia dzisiejszego. Dzień Zmartwychwstania roku dwa tysiące dwudziestego czwartego. I może rozpocznę tak y, biblijnie. Są takie słowa, święte słowa Polaka, aczkolwiek nie, nie są to słowa z jakiejś liturgii czy jakichś świętych pism. Zaiste dzięki wielkiej, niespotykanej litości Bożej ludzie w tym kraju nie na czworakach chodzą, a na dwunogach, udając człowieka. Lubię niezwykle ten cytat. Do dzisiaj jest tą myśl twórczą, obserwację narodu, do dzisiaj jest on aktualny. Wypowiedział je nie ja, Jan Paweł drugi, czyli pokolenie J P dwa, ale ojciec pokolenia J P jeden. Każdy sobie, kto jeszcze nie zrozumiał, doczyta, kto zrozumiał, to może wreszcie zrozumie wagę J P jeden. I teraz idziemy do dnia dzisiejszego. Kochani, Zgodnie z tą obserwacją słuszną, czego możemy sobie liczyć? Wielkiej litości Bożej, by Pan Bóg litował się nad bezmiarem naszej głupoty, naszego przeniewierstwa. A w związku z tym, że jesteśmy ludźmi wierzącymi, chrześcijanami, to możemy sobie poczytać, że to miłosierdzie Boże, ja osobiście trochę wątpię w je, znaczy nie wątpię w nie, tylko <laughs> nie rozumiem, za co miało, jak można miłosierdziem Bożym ogarniać ludzi przeniewiernych, ludzi, którzy dbają tylko o siebie, którzy wyznając pewne wartości chrześcijańskie, są sobą samym, życiem, czynem, ich zaprzeczeniem. Zwróćcie uwagę na właśnie ten okres wielkanocny i to zdarzenie poprzedzające Dzień Zmartwychwstania, czyli osądzenie proroka Chrystusa i, i wówczas lud jak się zachowywał. Ten lud Boży, tak jak obecnie. My nie chcemy na śmierć Barabasza. My chcemy tego drugiego. Uwolnijcie Barabasza. To jest bardzo ważne. Dzisiaj wyznawcy Barabasza dalej są. Przecież wy nie chcecie prawdy. Wy wolicie żyć tak jak ten Barabasz jest bardziej wam bliski. Mimo że był bandytą, ale dawał spokój, stabilizację. Wy się boicie dzisiaj tego, co jest nowym. Wy po prostu tego nie chcecie. Wy dalej wolicie krzyżować to, co jest prawdą, to, co jest normalnością. Dla was Barabasz jest dzisiaj waszym kierunkiem, tak? Chrześcijanie, katolicy dwa tysiące dwadzieścia cztery. Nic się nie zmieniło. Kochani, dlaczego tak chcecie? Dlaczego nie chcecie stać się ludźmi? Dlaczego nie chcecie się stać Polakami? Bo to wyzwanie. Wy wolicie, ale zanim to powiem, wiesz, jak wyglądały tradycyjne wychodki. Sławojki, kible, to taki drewniany kiedyś był budyneczek.
Taki domek.
Domek, łazienek nie było. I był wychodek. I wiecie, co się wokół tego wychodka działo? Były czy krzaki, czy inne rzeczy. Wokół gnieździły się ptaki, wróbelki inne.
Ale nie ma wychodka. Ani jeden sikorka, pliszka, co tam chcesz. Ale nie ma, nie było jednego wychodka. W całej Rzeczpospolitej nie tylko, gdzie ptaszki, ptaki by się zagnieździły. Żaden wróbelek, żadna sikorka. Ptaki w wychodkach nie gnieżdżą się. A wy w wychodku urządzacie się. Wy lubicie atmosferę wychodkową. Wasze gniazdka w tym wychodku, który żeście sobie stworzyli, tego fetoru, jest waszym miejscem naturalnym. Tym się różnicie od tego ptactwa, które gardzi wychodkiem, że wy potraficie się rządzić w wychodku. Dzisiaj nasza Rzeczpospolita, sami wiecie, to nie od dzisiaj, lata po kolei, stała się jednym wielkim wychodkiem, kloaką. Zresztą nie tylko Rzeczpospolita i ta Europa. Dzisiaj bardzo ważne, żebyśmy o tym sobie mówili. Zmartwychwstanie, odrodzenie. Popatrz na to pole, tak? Ono rok do roku się odradza. Tu zresztą było żyto po życie. Zobaczcie, lekko potalerzowane, aż ty masz zdziwienie, no nie? No wiadomo, tak nowoczesne kombajny działają, tak. Chociaż ten, ten i tak był w miarę najlepszy. Pole się odradza rok do roku. A kochani, czy my, czy my się odradzamy? Czy my się odradzamy? Czy Polacy się odradzają? Czy rok do roku są coraz lepsi, mądrzejsi, bardziej odpowiedzialni? Nie. Coraz bardziej wypaleni. Coraz gorsi jesteśmy. Coraz niższy dajemy plon. Jako Polacy, jako zbiorowość. Z czego to oczywiście wynika? Z tego, z tej naturalnej potrzeby akceptacji wychodka, urządzania się w tym wychodku. Dla świętego spokoju, dla własnej korzyści. Nieraz jak rozmawiam z tymi różnymi, gardzę tym telefonem. Składa jakieś tam życzenia, coś próbuje, no tylko nie o polityce. Człekuj, nieodpowiedzialny. A o czym innym można? Święta, to odrodzenie, zmartwychwstanie jest dla was wyzwaniem. A szczególnie w takich krytycznych sytuacjach, które sami żeśmy stworzyli, tą kloaką rzeczywistości wokół, do tego, żeby jak najgłębiej się nad tym zastanowi- zastanowić. Wiara chrześcijańska, w ogóle wiara w Boga, czy naszych, tych dawnych słowiańskich, czy od czasu, gdy istnieje Chrystus, to wykonywać, tu nikt nie pyta.
Tu się po prostu ma obowiązek wierzyć. To w momencie, jak Słowianie poznali Chrystusa, to są wyznawcami naturalnymi, a jak nie, no to tam głazy. I one wam powiedzą, co powinno spotykać takich ludzi. To kochani, skoro jesteśmy, wyznajemy pewne wartości, tak? Skoro się przypisujemy do nich, to gdzie jest nasze postępowanie, ten czyn? Gdzie jest wasza odwaga? Wybór Barabasza jest kwestią strachu, tchórzostwa. Wy się boicie. Wy się wszystko boicie. Zresztą jak ja tych ludzi spotykam, oni się wszystkiego boją. A cóż was może spotkać gorszego? Na los Chrystusa to niewielu was się spisze, bo po prostu nie ma aż takich potrzeb. Po prostu w sposób zwykły, jak setki milionów, miliardy przed wami umierało na tej ziemi, po prostu umrzecie, nic więcej. I teraz, kochani, to co jest ważne, a szczególnie dzisiaj należy podkreślić, jednego bohatera wymienię. Te wartości i fałszywi prorocy. I w naszym życiu publicznym, popatrzcie, to ciągle się powiela, ciągle się zdarza, a ja od dwudziestu paru lat jestem uczestnikiem i obserwatorem tego, udziałowcem. I widzę, że są kolejne kreacje, kolejne kreacje pasożytów politycznych. Krzysztofie Bosak, dzisiaj przy okazji Wielkanocy cię wymienię. Jesteś kolejną kreacją politycznego pasożyta. Osoby człowieka, a to szczególnie mówię tu na tej ziemi podlaskiej, w tym miejscu, gdzie chłopaki w trakcie insurekcji szli. I nie twoją to winą jest. To nie twoja wina. Usprawiedliwiam cię. Ten lud, ten podlaski lud, który cię wybrał, w którego głos i oczekiwania się wsłuchałeś. Bo ten lud jest taki, taką kreacją pasożytnictwa politycznego, jaką ty jesteś ich przedstawicielem. Jesteście sobie warci. Ten lud dzisiaj poszedł do kościołów. Ten lud dzisiaj pojawił się przy grobie zmartwychwstałego. Nie twoja to więc wina. Wybacz, ale prawdę trzeba powiedzieć.
Nie ty jeden jesteś bohaterem i Podlasia. Następny jest tu, ty jesteś wicemarszałkiem Sejmu. Następny jest tu marszałkiem Sejmu. Nie jest to wszystko przypadkiem. Nie jest to przypadkiem, a ta ziemia cierpi. Ten drugi Szymon Hołownia, on jest marszałkiem Sejmu. On też wam składał życzenia. Kochani, to są dwie połówki monety. Tu jest taka szesnastowieczna, nie, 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 nie musisz, nieważne. Szesnastowieczna moneta. Nie, to nie jest y, uszkodzona. Je odłamywano. Tą akurat odnalazłem. To są, i są dwie połówki tej monety. Stanowią tą samą wartość. Kochani, czy Krzysztof Bosak, czy Szymon Hołownia, to są dwie połówki tej samej monety. Ich zadaniem jest całość mieć pod kontrolą. W imieniu jednego nadzorcy, oczywiście umownie mówię, tak zwanych Anglosasów czy Amerykanów, jest ten sam ośrodek decyzyjny polityczny. I Szymon Hołownia tak samo. Oczekiwania i wsłuchania się w głos ludu cię wybrały. Tyś nie winien. Tyś nie winien. Natomiast wydaje mi się, że to dotyczy całej Polski, bo tacy ludzie są w każdym regionie. W każdej, jak dzisiaj zostajemy przy tym święcie, w każdej parafii, czy katolickiej, czy prawosławnej, czy, czy innych chrześcijańskich, to nie ma znaczenia. Dotyczy to nas, zarówno do nas wszystkich. Więc to odrodzenie, czego można liczyć, czego można więc takie szczere, staropolskie życzenie, żeby było wielkie miłosierdzie, żeby Pan Bóg miał wielką litość nad naszym, waszym postępowaniem, a jednocześnie życzyć, żeby bez ukrzyżowania, bo zobaczcie, ilu uwierzyło w Chrystusa dopiero po ukrzyżowaniu. Znakomita większość nie chciała, żeby bez ukrzyżowania, ale waszego ukrzyżowania. Chrystus już raz to zrobił. Żeby wasi bliscy, żebyście wy sami, żebyście nie musieli przechodzić tej drogi krzyżowej ukrzyżowania. Żebyście najpierw sami uwierzyli, że, popre- że potrzebna jest moja wina ostra za grzechy nasze popełnione w stosunku do ojczyzny, wasze.
Za tą, to co powiedziałem, prostytucję polityczną, szczególnie rolników, która była w ostatnich wyborach październikowych do parlamentu. Bóg jest miłosierny. Daje kolejne szanse, się słuchuje. A my cóż, jako ci wojownicy, ci, którzy będą stać na straży, walczyć i niezłomni, mamy po prostu być, dawać wam szansę. Czołem.